Często mówi się, że chociaż żyjemy w tłumie, to tak naprawdę jesteśmy bardzo samotni. Niektórzy nawet twierdzą, że samotność to najpoważniejsza choroba dwudziestego pierwszego wieku, która dotyka nawet najpiękniejszych, najbogatszych i najbardziej sławnych. Problem w tym, że nas ona również dotyka. Nawet ci, których uważamy za najbliższych nam, są tak bardzo pogrążeni często w swoich sprawach, że są daleko od nas, czy swoją duszą, a czasem nawet tak fizycznie. I dlatego coraz bardziej zamykamy się na nich, a oni na nas, i samotność się pogłębia. A przecież nie jest dobrze, żeby człowiek był sam. Bóg doskonale zna naszą samotność i zupełnie nie chce się na nią zgodzić. Dlatego pozostał z nami w Eucharystii. To w Eucharystii najpełniej zrealizował obietnicę, którą złożył, objawiając swoje imię Mojżeszowi na Horebie. Kiedy Mojżesz go o to zapytał, Bóg powiedział: Jestem, który jestem. Co można by było przetłumaczyć: byłem, jestem i będę tym, który był, jest i będzie. Więc imię Boga to jestem, jestem obecny, jestem obecny i działam. Tym imieniem przedstawiał się Jezus w Ewangelii wielokrotnie. Na przykład wtedy, kiedy przyszedł do apostołów w czasie burzy i powiedział: odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Albo kiedy wstępował do nieba, zapewniał swoich uczniów: oto ja jestem z wami aż do skończenia świata. To ta obietnica Boga wyrażona w tym imieniu najpełniej realizuje się w Eucharystii. On jest obecny tuż obok, przy nas. Kto wierzy w misterium obecności Jezusa w Najświętszym Sakramencie i często odwiedza Go w Kościele, ten nigdy nie czuje się samotny. Nawet gdyby był fizycznie sam w tym Kościele, wie, że Jezus jest przy nim. To dodaje otuchy.
O tej obecności Jezusa w Kościele przypomina nam wieczna lampka. Ona powinna palić się ciągle blisko tabernakulum, żeby przypominać nam, że Jezus ciągle, nieustannie jest w tabernakulum obecny i czeka, i tęskni za nami, za spotkaniem z tymi, którzy czują się samotni. Jeżeli więc samotność jest najpoważniejszą chorobą dwudziestego pierwszego wieku, to obecność Jezusa w Eucharystii jest na nią najlepszym lekarstwem. Dlaczego więc tak rzadko po to lekarstwo sięgamy?